Witajcie, moi kochani. Ostatnio internety zalewają memy o cenach masła w Polsce. Chciałbym Wam dzisiaj zaproponować i pokazać, jak zrobić masło w domu. Do tego będziemy potrzebowali tylko dwóch składników. Śmietany, no niestety w tym wypadku musi to być śmietana wysokotłuszczowa. Niestety śmietana light w tym wypadku się nie sprawdzi. Oraz odrobinę soli tylko i wyłącznie do smaku. A jak to się robi, to zapraszam do kuchni. Zapomniałem jeszcze o jednej rzeczy. Z litra śmietany wychodzi mniej więcej od pół do 3/4 ilości śmietany, czyli z jednego litra powinno wyjść około 600-650 gram masła. Mam tutaj około 1,5 litra śmietany. W takim jednym pojemniku jest 750. Troszkę ją wymieszam. Pamiętajcie, żeby śmietana była dosyć mocno schłodzona. Dosypuję odrobinę soli. I dalej postępuję tak, jakbym chciał po prostu zrobić bitą śmietanę, tylko że po prostu ja ją, jak to się mówi, przekręcę. Niestety musiałem zmienić miskę ze względu na to, że po prostu piana była już za <laughs> duża i zaczęła mi się przelewać. Jedziemy dalej. Jak widzicie, bita śmietana już jest gotowa, ale my nie poprzestajemy i kręcimy dalej. Jak widzicie, serwatka już się pomału wytrąca. Jeszcze kilka minut i masło będzie gotowe. Zbieram masło z miseczki. Formuję niewielkie kulki w miarę mocno wyciskając. Robię to szybko ze względu na to, że dłonie są ciepłe i po prostu rozpuszczają masło. Jedna kula.
Takiej serwatki można użyć jako uzupełnienie do sosów, gdyż zawiera śladowe ilości jeszcze masła, więc warto to wykorzystać. Później te kulki dam do wody, żeby wypłukać po prostu z serwatki. Z takiej ilości wyszło mi 720 gram samego masła. Dlaczego tylko 720 gram? Ano dlatego, że potrzebuję maślanki, a nie serwatki. No, mój błąd jak zwykle. Przekłamanie językowe. Śmiało stąd jeszcze można uzyskać około 100 gram masła, jednak ja potrzebuję maślanki do obiadu, więc ona nie jest ukręcona do końca. W tej maślanki wyszło 600 ml. A ja się z Wami dzisiaj żegnam. Zbliża się nowy rok, więc życzę Wam wszelkiego najlepszego, wszystkiego wspaniałego w nowym roku. No i cóż, widzimy się po nowym roku z następnym filmem. A ja naprawdę polecam, róbcie masło w domu. Jest troszkę roboty, samego ukręcania jest to około 15 minut do 20 minut, w zależności jaka jest śmietana, ale to masło naprawdę różni się o niebo z tym masłem, które kupujecie w sklepie. Trzymajcie się cieplutko, cześć!